Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trwają w Polsce zmagania między uczciwą ludzką medycyną a technologiami medycznymi, procedurami medycznymi, które krótko ogarniamy tytułem in vitro. Niestety ogromna część mediów tak zwanego głównego nurtu przemilcza etyczną, skuteczną, tańszą metodę pomocy bezdzietnym małżonkom, jaką jest naprotechnologia. Mam przed sobą numer miesięcznika, majowy numer miesięcznika Fronda, znakomitego pisma redagowanego przez pana Grzegorza Górnego, a w nim artykuł pani Doroty Łosiewicz Wszystko ma swój czas. Redaktorka przedstawiła w tym artykule trzy pary szczęśliwych rodziców z nazwiskami, imionami i z pięknymi zdjęciami ich i ich dzieci. Chcę przybliżyć naszym słuchaczom tylko te trzy historie. Konkretnie Justyna i Karol Wardakowscy pobrali się, wzięli ślub w 2008 roku. Mieli duże kłopoty z poczęciem dziecka, ale trafili do doktora Macieja Barczentewicza, słynnego lekarza, specjalisty od naprotechnologii w Lublinie. Zaczęli obserwować swoje cykle w modelu Creightona. Potrzebowali pewnych pomocy, cierpliwie obserwowali, diagnozowali i mamy oto sukces. Wcześniej, zanim trafili do specjalistów naprotechnologii, nieraz słyszeli od różnych lekarzy, że w sposób naturalny nie doczekają się dziecka. Były różne komentarze, różne spojrzenia, ale oni mieli ufność, nadzieję i zastosowali konsekwentnie naprotechnologię. Leczenie tą metodą rozpoczęli 19 lipca 2013 roku i po niecałym roku 4 lipca 2014 roku na ekranie USG u pana profesora Barczentewicza zobaczyli swoje maleńkie 4-milimetrowe poczęte dzięki naprotechnologii dziecko. To wielka radość rodziców, duma i satysfakcja uczciwych lekarzy, a także instruktorów, specjalistów naprotechnologii. Druga para rodzicielska, państwo Beata i Grzegorz Fuksowie, są małżeństwem od 2007 roku. Kłopoty z zajściem w ciążę, wizyta u lekarza w 2008 roku, który powiedział zdecydowanie, że w sposób naturalny nie będą mieli dzieci.
Nie rezygnowali. Nawet zdecydowali się na jedną próbę in vitro, ale trafili też do Instytutu Rodziny w Warszawie, instytutu, który zajmuje się leczeniem niepłodności właśnie metodą naprotechnologii. Zaczęli prowadzić obserwacje. Podjęli też typowe leczenie hormonalne. I okazało się, że są w ciąży, jest dziecko. To wielka radość i tak oni mówią. Próba in vitro kosztowała ich nie tylko wielkie rozterki, ale także 12 tysięcy złotych. Bezskutecznie. A naprotechnologia z sukcesem, poczęciem dziecka gdzieś około 2-3 tysięcy złotych. I trzecia para, Agnieszka i Bartosz Bujakowie. Pobrali się w 1999 roku. Mają już trójkę dzieci, ale chcieli jeszcze mieć jedno. I nie mogli doczekać się upragnionego kolejnego dziecka. Ale trafili w 2008 roku na informację o naprotechnologii. Jeszcze nie było Instytutu Rodziny, który prowadził leczenie tą metodą. W kwietniu 2009 roku umówili się na pierwsze spotkanie z konsultantką naprotechnologii. 2 miesiące później pojawiło się dziecko. Te świadectwa powinny być znane wszystkim parom, które pragną posiadać dziecko, a mają takie czy inne kłopoty. Cieszymy się, że te 3 pary szczęśliwych rodziców zdecydowało się złożyć publicznie świadectwo, bo podali swoje nazwiska, dokładne daty, zdjęcia portretowe siebie i swoich poczętych naprotechnologią dzieci. Myślę, że ich świadectwo przekona nie tylko rodziców oczekujących na poczęcie dziecka, ale także niejednego lekarza i nadal ludzie dobrej woli będą walczyć o to, aby naprotechnologia była wprowadzona szeroko do stosowania w polskim lecznictwie, o to, żeby dostała stosowne dofinansowanie z budżetu państwa. Także o to musimy walczyć, że będziemy odsłaniać ukrywane, ciemne tajemnice procedury in vitro, od spraw finansowych, od spraw gubienia istot ludzkich w tych klinikach in vitro, bo tutaj też był taki przykład opisany. Zachęcam gorąco wszystkich do wejścia na naszą stronę internetową www.propauzalive. Jest tam film krótki, 25-minutowy, popularno-naukowy, na którym lekarze, specjaliści, ale w sposób popularny wyjaśniają zasady tej metody i możemy też oglądnąć świadectwo szczęśliwych rodziców dzięki naprotechnologii. Szczęść Boże.